Pracuję w Katolickim Radiu Podlasie od piętnastu lat. piętnaście lat przyglądam się pracy radiowej, w zasadzie uczyłem się od początku, co znaczy pracować w radiu na bardzo różnych stanowiskach w naszej rozgłośni. Zresztą patrzyłem, jak radio ma dziewiętnaście lat, czyli przez większość czasu przyglądałem się, jak radio nasze się rozwija. I po tych piętnastu latach dochodzę do wniosku, że radio tworzą nie urządzenia elektroniczne, nie komputery, ale przede wszystkim tworzą ludzie, choć te wszystkie urządzenia elektroniczne są bardzo ważne i to nie ulega wątpliwości, że technicznie radio powinno być doposażone i powinno mieć najlepsze urządzenia, bo one po prostu pomagają w pracy, ale tylko pomagają. Atmosferę w radiu i samo radio tworzą przede wszystkim osobowości radiowe, tworzą ludzie. Mają Państwo możliwość wysłuchania w poszczególnych wywiadach tego, jak wygląda praca w poszczególnych działach. Te działy to przede wszystkim dział newsroomu, czyli dział informacji, zbieranie informacji, zagospodarowanie tych informacji. To dział anteny, to, to wszystko, co słyszymy w zasadzie, ale to jest naprawdę wierzchołek góry lodowej. To, co słyszymy w radiu, to jest tylko część pracy. Żeby ta część pracy mogła się dokonać, musi pracować naprawdę potężny zespół ludzi. Mamy w radiu także zespół portalu, jest jeszcze zespół techników, którzy zajmują się, których normalnie nie widać, nie słychać, ale to dzięki nim jakościowo możemy słuchać radia w bardzo dobrej, w bardzo dobrej jakości. Oprócz tego jest jeszcze dział administracyjny, który pełni bardzo ważną rolę. No bez tego trudno nam byłoby funkcjonować. Jesteśmy firmą może nie za wielką, ale no sześćdziesiąt kilka osób, które pracuje w radiu, musi mieć także obsługę administracyjno, prawno, no wszystko, co jest z tym związane z funkcjonowaniem naszym spokojnym funkcjonowaniem w radiu. Natomiast funkcja dyrektora to jest taka przedziwna funkcja, bo funkcja, w której mam zarządzać radiem, ale ja rozumiem to zarządzanie w ten sposób, że wyznaczam priorytety, czy, czy, czy patrzę do przodu, patrząc do przodu wyznaczam kierunki naszego działania i kierunki naszego rozwoju, próbując odczytywać znaki czasu, próbując odczytywać rzeczywistość, pilnuję tego, żeby radio rozwijało się we właściwym kierunku. Przychodzą możliwości techniczne, przychodzą mody różnego rodzaju, czy przychodzi sposób patrzenia na rzeczywistość radiową, czy sposób patrzenia, tworzenia programu radiowego, co nie jest łatwe, żeby umieć odczytać i umieć wskazać kierunek. Jest to dość trudne, ale dzięki temu, że mam swoich zastępców i osoby odpowiedzialne, które stoją na czele poszczególnych działów, ja spokojnie mogę funkcjonować, wyznaczając tylko i wyłącznie, wyznaczając kierunek rozwoju. Natomiast już osoby na poszczególnych, na kierowniczych stanowiskach pilnują tego, żeby, żeby radio normalnie funkcjonowało i żeby radio wypełniało te zadania, które są przed nimi postawione. W tym miejscu chyba no, chciałbym bardzo serdecznie podziękować, bo te osoby, z którymi współpracuję, bez ich udziału i bez ich pomocy ja sam chyba nie byłbym w stanie, w cudzysłowie trochę ręcznie sterować poszczególnymi działami. Proszę mi wierzyć, naprawdę czasami nie wiem, co się w radiu dzieje, bo każdy zna swoje obowiązki i każdy zna swój zakres obowiązków. Oni tam opisując te, te zakresy swoich obowiązków, myślę, że wyjaśnią to bardzo, bardzo dokładnie, ale ja sam na pewno nie byłbym w stanie tego wszystkiego dopilnować. A to, że się z nimi rozumiem i to, że spotykamy się często na naradach właśnie w tym pokoju, w moim gabinecie, to, że często dyskutujemy, często się sprzeczamy wręcz nawet, czy kłócimy, to może za wielkie słowo, ale też tego nie brakuje, to decyduje o tym, że radio jest bardzo dynamiczne i jest to redakcja, która funkcjonuje naprawdę, naprawdę coraz bardziej perfekcyjnie i coraz lepiej. Myślę, że dwudziestolecie radia, czyli za rok, będzie okazją do tego, żeby, żeby podsumować te całe dwadzieścia lat. dziewiętnaście lat to jeszcze nie jest taka okrągła rocznica, żeby pokusić się o podsumowania. Przez w następnym roku postaramy się, żeby zebrać wszystko do kupy i żeby pokazać, jak bardzo wiele transformacji przeżyło radio przez te dwadzieścia lat, ale to dopiero za rok. Dzisiaj jesteśmy wdzięczni wszystkim naszym słuchaczom, bo przecież tworzymy program nie dla siebie, tworzymy program dla Państwa. To, że jest Państwa ponad trzysta tysięcy osób, stałych słuchaczy, to nas bardzo cieszy i to sprawia, że mamy dla kogo pracować. Nasza praca ma sens i jest potrzebna w naszym regionie. Radio ma swoje stałe miejsce tu właśnie w naszym regionie. Zresztą jak jeżdżę po Polsce i słucham rozmów, czy uczestniczę w rozmowach z różnymi przedstawicielami mediów i lokalnych, i ogólnopolskich, proszę mi wierzyć, naprawdę zazdroszczą nam, że mamy takie dobre, fajne, ale w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu radio lokalne, które pełni rolę społeczną, pełni rolę misyjną, jeśli chodzi o ewangelizację i jest otwarte bardzo na potrzeby swoich słuchaczy. Życzę Państwu dobrego słuchania naszego Katolickiego Radia Podlasie, a także jak najczęstszego korzystania z regionalnego portalu informacyjnego Podlasie dwadzieścia cztery. Szczęść Boże.